Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj dawno mnie nie było, ale dzisiaj już jestem, bo dawniej mnie nie było, a dawniej będę. Słuchajcie, no nie będę drugi raz nagrywał, że się przejęzyczyłem. Byłem na wakacjach i otwierając pewien napój, wiecie, o który chodzi, pomyślałem sobie coś, żeby było coś napisane względem monet. No to otwarłem i tutaj proszę, co piszę. Trafi Ci się perełka. Oczywiście na wakacjach nic mi się ciekawego nie trafiło. Znalazłem tylko jedną monetkę. Pokażę Wam ją na filmiku zaraz. I już myślałem rzeczywiście, że jest to taka mini perełeczka, ale to nie to. Więc mam nadzieję, że niedługo, niebawem coś mi się ciekawego trafi. Zobaczmy tą monetkę. A więc tutaj widzicie, to jest ta perełka. 1 grosz. Słuchajcie, ja zawsze staram się podnosić pieniążki, jak widzę. Tu nie chodzi o jakąś, wiecie, sknerostwo, biedę, ale pamiętajcie o jednym. Z drugiej strony tej monety zawsze jest orzełek. Teraz niedawno była rocznica Powstania Warszawskiego i często są różne rocznice. Polacy walczyli o wolność i zawsze z szacunku do tego orła z tyłu warto podnieść i szanować każdą monetkę. Mamy tutaj oczywiście napis Rzeczpospolita Polska. Rok 2014. Jest to taka mini perełka, dlatego że był to ostatni rok bicia monet groszowych wzoru polskiego. Później było bite przez chwilę w Wielkiej Brytanii, jak wiecie. No już pozostały później te orzełki z trzema paseczkami po bokach. Jak wiecie, jaki jest wzór londyński. I tu mamy tą właśnie perełeczkę, którą trafiłem. Moim zdaniem jest to taka mini perełka, ale mam nadzieję, że niebawem trafi mi się coś fajnego, losowego, coś, co będę mógł wyłowić z obiegu. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!